Cholera jasna!
Jakieś odgłosy.
Wypuść go!
Zostaw mój piec, złotko, bo się pogniewamy.
To sama go otwórz!
A to kto? Zbłąkany podróżnik? Nie powinno cię tu być, kochaniutki. Stary jesteś, blady, chudy, ale nic się nie bój. Dodam trochę przypraw i zrobię z ciebie smakowity kąsek. Niech no tylko cię złapię!
No dalej. Chyba nie boisz się jakichś magicznych roślinek.
I co, pas?
Wyjątkowo cuchnie ta jej zupa. Uważaj, żeby się nią nie oblała.
No, no, winszuję zwycięstwa.
Co? Co to do cholery było?
Zła wiedźma, widziałeś przecież. Gdzie ona ma klucz?
Słuchaj, ja... Skąd wzięłaś broń?
Księciu z bajki nie był już potrzebny. O, jest!
Dziękuję. Gdyby nie wy, upiekłaby mnie. Syanna? To ty?
Kopelat, Jasiu.
Przyszłaś się pobawić?
Nie, chcę tylko twoich fasolek. Możesz odetchnąć.
Odetchnąć? Bo nie chcesz się z nim bawić? O co tu chodzi?
Jaś już wie o co. Więc szybciutko powie mi, co się stało z jego fasolkami, prawda?
Syanna, ja... Wybacz, ale... Ale ja ich nie mam.
Oj, coś kręcisz. Może się jednak pobawimy jak kiedyś, co? Na przykład w liska koło drogi. Nie ma rączki, nie ma nogi.
Ale ja mówię prawdę! Przysięgam! Naprawdę przysięgam! A Narietta kazała je pochować w różnych miejscach, żebyś nie mogła stąd wyjść.
W jakich miejscach?
Nie mam pojęcia, ale... Już wiem! Józio! Ten od wilków! On będzie wiedział. On zawsze wtyka nos w nie swoje sprawy.
Oby tak było, Jasiu. Bo jak nie, to cię znajdę i jeszcze sobie porozmawiamy, rozumiesz? A teraz zmykaj. No dobra, a ty co tu właściwie robisz?
Poszukuję utraconego dzieciństwa. Wiesz, zabrali mnie do Kaer Morhen, jak byłem małym chłopcem, a tam już nie było gier i zabaw. No jak myślisz, po co tu mogłem przyjść? Chodzi o Dettlaffa. Próbuję zmusić Annę Henriettę, żeby cię wypuściła. Poszczuł potwory na Beauclair.
Cały on. No, ale nie fatygowałeś się tu, żeby zdać mi relację z najnowszych wydarzeń, prawda? Więc przejdź do rzeczy.
Czy to nie oczywiste? Proponuję sojusz. Obojgu nam zależy, żebyś się stąd wydostała. Tobie, bo chcesz wrócić na wolność. Mnie, bo kiedy spotkasz się z Dettlaffem, skończy się rzeź w mieście.
Najpierw mnie demaskujesz, ląduję przez ciebie w więzieniu, a teraz przychodzisz po prośbie? Proszę, jakie życie płata figle. Normalnie powiedziałabym ci, żebyś się pieprzył, ale z tego, co mówisz, giną przypadkowi ludzie. To nie była część planu. Dettlaff miał zabić tylko tych, którzy zawinili. Nikogo więcej. Niech będzie, Wiedźminie. Przyjmuję twoją propozycję. Sztama.
Powiedz mi coś więcej o tym miejscu. To iluzja, tak?
Mhm. Stworzona przez Artoriusa Vigo. Odgrywałyśmy tu za Nariettą scenki z ulubionych bajek.
Ta wiedźma nie sprawiała wrażenia, jakby chciała się bawić.
Magiczna entropia. Niepodtrzymywane zaklęcie zaczyna się z czasem rozpadać, dziczeć.
Anna Henrietta wybrała niebezpieczne miejsce, żeby cię uwięzić.
Pozory mylą. Bohaterowie bajek nie zaatakują mnie, o ile ich do tego nie sprowokuję. Ale ty jesteś tu obcy, więc lepiej miej się na baczności.
Skoro już o tym wspomniałaś, czym zawinili ci rycerze, których zabił Dettlaff? Crespi, Dulac, Lacroix, Peyrac Peyran.
Nie lubię do tego wracać, ale niech będzie. W sumie powinieneś wiedzieć. Kiedy rodzice się mnie wyrzekli, to tym rycerzom powierzono misję wywiezienia mnie poza granice księstwa. Wykonali ją bez słowa sprzeciwu.
Wiesz, takie dostali rozkazy.
Mhm, ale Crespi nie dostał rozkazu, żeby pobić mnie nachajem do nieprzytomności przy pierwszej próbie ucieczki. A Dulac nie miał instrukcji, żeby mnie głodzić i lżyć. Jednego się wtedy nauczyłam. Rycerze nie zachowują się po rycersku, kiedy nikt nie patrzy.
Przykro mi, ale to cię nie usprawiedliwia.
Nie powiedziałam ci tego, żeby się usprawiedliwiać. Tylko żebyś mnie zrozumiał.
Wygnano cię z powodu klątwy czarnego słońca, prawda?
Mhm. Okrutne księżniczki. Mutantki. Musiałeś o nas słyszeć.
Ba, jedną z was nawet spotkałem. Renfri z Crayden.
I co? Rzeczywiście była potworem?
Na pewno była okrutna. Ale czy z powodu rzekomej klątwy, czy przez to, co przeżyła? Sam zadaję sobie to pytanie.
Zabiłeś ją, prawda?
Nie miałem innego wyjścia.
Zabawne. To samo powiedziała matka, kiedy kazała wygnać mnie z domu.
To wytłumaczysz mi w końcu, o co chodzi z tymi fasolkami?
Mhm, pewnie. Tylko uzbrój się w cierpliwość. Z tej krainy są dwa wyjścia. Moja ukochana siostrzyczka jedno z nich zablokowała. A od drugiego, który jest tam, w chmurach, postanowiła mnie odciąć, ukrywając fasolki.
Nadal nie rozumiem, jak
Powoli. Ten chłopiec to był Jaś od Jasia i magicznej fasoli. Kojarzysz?
wspiął się po gigantycznej łodydze do skrytego w obłokach zamku olbrzyma.
Aha, i my zrobimy to samo, jak tylko ustalimy, gdzie Anarietta pochowała te pieprzone fasolki. W sumie są trzy. Czerwona, niebieska i żółta.
Aha, a z jednej to nie wyrośnie?
Nie, bo musi być dokładnie tak jak w bajce, jasne? No, to chodźmy poszukać Józia. Może faktycznie będzie umiał nam pomóc. Ty przodem. Józio zwykle kręcił się na polanie u podnóża góry. To kawałek stąd, na prawo od domku wiedźmy. To co właściwie dzieje się w mieście?
Leje się krew, więc musimy się śpieszyć.
Spokojnie, w krainie bajek czas płynie inaczej. Możemy tu siedzieć i tydzień, a na zewnątrz minie tylko kilka minut. Uważaj!
Pokaż, co umie.
Synu, ty!
Ale się zapytę.
Niezbyt sympatyczne te skrzaty.
Miały chronić krainę bajek przed intruzami. Takimi jak ty. O, jednorożce! Złapmy je, to nie trzeba będzie wszędzie łazić na piechotę. Ja biorę różowego. Fajne uczucie, co? <laughs> Przypomina mi o dzieciństwie.
A mnie zgoła o czym innym.
Możesz rozwinąć?
Wolałbym nie.
Wcale nie ma wilków! W ogóle! Tylko w porządku!
To on! Józio! O, zaraz go zagryzę.
Spokojnie. Już po wszystkim.
Wcale nie! Tam jest jeszcze jeden wilk! Za tobą!
A, nie przejmuj się, on zawsze kłamie.
A, to ten chłopiec, który ciągle krzyczał, że idą wilki, aż ludzie przestali mu wierzyć.
Ten sam. Słuchaj, mały. Jaś mówił, że wiesz, co się stało z jego trzema fasolkami.
Wcale, że nie wiem! A w ogóle to uwaga na wilki!
To będzie ciekawa rozmowa. No dobra, do rzeczy. Załóżmy przez chwilę, że jednak wiesz, co się stało z czerwoną fasolką. To gdzie mogłaby być?
O, na pewno nikt jej nie połknął. O, nie, nie, nie! Na pewno nie!
Oczywiście, ale gdyby, to kim byłby ten nikt, co jej nie połknął?
Człowiekiem! Najbardziej ludzkim człowiekiem w całej bajkowej krainie. Ludzie! Wilki! Chodu!
Na pewno nie słyszałeś, co się stało z niebieską fasolką? Może jednak sobie przypomnisz.
Podobno leży gdzieś tam, w szczerym polu.
Tak po prostu? I nikt jej nie pilnuje?
Nikt. Trzy razy nikt. Na pomoc! Wilki!
Jesteś pewien, że zupełnie nic nie wiesz o żółtej fasolce?
Hmm, jest gdzieś bardzo, ale to naprawdę bardzo głęboko. Właściwie to całkiem pod ziemią.
I kto ją ma? Hm?
Łysy parobek, który wcale, ale to wcale na nikogo nie czeka. W ogóle. Ludzie! Wilki! Wi!
Jeszcze słowo o wilkach, a pokroję cię na kawałki i skarmię nimi ryby, rozumiesz?
No dobra, pora na nas.
Uważajcie na wilki!
Trudny rozmówca.
Bo ja wiem. Wystarczy wziąć poprawkę na to, że zawsze kłamie. A właściwie mówi przeciwieństwo prawdy.
Mhm. To gdzie teraz?
Nie jestem pewna. Więc po prostu odwiedźmy pozostałe bajki. Przynajmniej te najważniejsze. Może wtedy wskazówki Józia nabiorą sensu. Nie ma tego znowu tak dużo. Czerwony kapturek, trzy świnki, złotowłosa i trzy niedźwiadki, długowłosa i dziewczynka z krzesiwami.
No dobra, to do roboty.